W tej chwili nastąpi odczytanie apelu pamięci zakończonego salwą honorową. Apel pamięci odczyta podporucznik Wiktor, Wiktor Bereski z osiemnastej Brygady Artylerii z Nowej Dęby.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy miasta Mielec, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, aby złożyć hołd bohaterom Polski Walczącej i antykomunistycznego podziemia, którzy w obronie niepodległego bytu państwa polskiego przeciwstawili się sowieckiej okupacji i narzuconemu siłą Polsce komunistycznemu reżimowi. Wzywam walecznych obrońców Rzeczypospolitej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, którzy stawili opór niemieckiemu i sowieckiemu najeźdźcy. Wołam żołnierzy powrześniowych oddziałów partyzanckich, żołnierzy Służby Zwycięstwu Polski, Związku Walki Zbrojnej, Armii Krajowej, Batalionów Chłopskich oraz innych polskich organizacji niepodległościowych, którzy nie ugięli się pod jarzmem okupantów. Stańcie do apelu! Przywołuję bohatera polskiego państwa podziemnego, generała Augusta Emila Fieldorfa-Nila, zamordowanego dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku w mokotowskim więzieniu w Warszawie. Stańcie do apelu! Wzywam wojskowych i cywilnych konspiratorów tworzących struktury rządu i parlamentu Polskiego Państwa Podziemnego, delegatów rządu na kraj i Rady Jedności Narodowej oraz urzędników konspiracyjnej administracji i wszystkich rodaków, którzy z narażeniem życia wspierali podziemie niepodległościowe. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy powojennego podziemia niepodległościowego, którzy podjęli bój z komunistycznym zniewoleniem o prawo narodu polskiego do wolności i suwerenności. Do was wołam, żołnierze walczący w szeregach Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, organizacji Nie, Delegatury Sił Zbrojnych, Narodowych Sił Zbrojnych, Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, Konspiracyjnego Wojska Polskiego, Ruchu Oporu Armii Krajowej, Armii Krajowej Obywateli oraz w innych formacjach antykomunistycznego podziemia. Stańcie do apelu!
Przywołuję działaczy czwartego Zarządu Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, zamordowanych w dniu pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w więzieniu mokotowskim w Warszawie. Pułkowników Łukasza Cieplińskiego P S Pułk i Mieczysława Kawalca P S Stanisławski, podpułkownika Adama Lazarowicza P S Klamra, majorów Józefa Rzepkę P S Znicz i Józefa Batorego P S Argus oraz kapitana Karola Chmiela P S Grom. Stańcie do apelu! Przywołuję poległych w walce żołnierzy zgrupowań i oddziałów partyzanckich, którzy stawili bohaterski opór oddziałom N K W D i komunistycznemu aparatowi bezpieczeństwa, a wśród nich żołnierzy dwudziestej siódmej Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej oraz piątej i szóstej Wileńskiej Brygady Armii Krajowej. Stańcie do apelu! Wzywam kapłanów, którzy służąc Bogu i Ojczyźnie zginęli za wolną Polskę, niosąc pomoc duchową niezłomnym żołnierzom wyklętym. Wołam druhny i druhów, najmłodszych żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego i uczestników harcerskiej antykomunistycznej konspiracji. Stańcie do apelu! Przywołuję rodaków, którzy po wielu latach więzienia i prześladowań zmarli, nie doczekawszy się niepodległej Polski, oraz tych, którzy odeszli na wieczną wartę w wolnej ojczyźnie. Wołam wszystkich patriotów, którzy przez dziesiątki powojennych lat nie szczędzili wysiłków, by pamięć o niezłomnych bohaterach Polski walczącej i powojennego ruchu oporu nie uległa zatarciu. Upokarzani i represjonowani przez siły zmierzające do wykorzenienia tradycji niepodległościowej, nie wahali się utrwalać ją i przekazywać kolejnym pokoleniom. Wstańcie do apelu! Do was się zwracam, potomni. Zachowajcie w swych sercach pamięć o żołnierzach wyklętych oraz wszystkich rodakach poległych w walce za ojczyznę i zamordowanych w komunistycznych więzieniach, którzy do końca pozostali wierni Rzeczypospolitej. Niech ich ofiara da młodemu pokoleniu Polaków siłę i moc wytrwania w walce o prawdziwie wolną i sprawiedliwą Polskę, której poświęcili życie. Chwała bohaterom! Z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych salwa honorowa.
Broń! Salve! Honor! Trzewa! Honor! Salvo! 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 Zabezpiecz! Broń! Marsz! Broń! Broń! Szereg! Na wprost! Marsz! Prawo! Marsz!